Fundacja Szpital Powiatowy w Krotoszynie powstała ponad dwadzieścia pięć lat temu. Stworzyliśmy ją z myślą o tym, aby lokalni przedsiębiorcy i mieszkańcy mogli wspierać szpital, który jest najbliżej naszego miejsca zamieszkania. Przez te lata fundacja zebrała setki tysięcy złotych, które przeznaczyliśmy na sprzęt ratujący zdrowie i życie naszych mieszkańców.
Szpital powiatowy zmienia się dla Was, mieszkańców powiatu krotoszyńskiego. Oddaliśmy do użytku nowoczesną siedzibę główną. Jesteśmy w trakcie rozbudowy zakładów opiekuńczego i paliatywnego. Nieustannie potrzebujemy nowego wyposażenia, by leczyć naszych pacjentów na jak najlepszym poziomie. Wsparcie szpitala w Krotoszynie jest budowaniem naszego własnego bezpieczeństwa.
Tylko w ostatniej dekadzie dzięki wsparciu Fundacji Szpital Powiatowy w Krotoszynie zakupiono laparoskop, tomograf, aparat rentgenowski i ultrasonograf. Nowe meble zyskały sale porodowe, sale pacjentów, stacja dializ, łazienki. W sumie do szpitala trafiło kilkadziesiąt urządzeń. Wyposażono zaplecze wszystkich oddziałów.
W ostatnim roku w naszym szpitalu przyszło na świat czterysta czterdzieści sześć dzieci. Poród to chwila szczególna, trudna i radosna zarazem. Dzięki Waszej pomocy narodziny są dla mamy i malucha bezpiecznym i wspaniałym wydarzeniem.
Każdego dnia wszystkie nasze zespoły ratownictwa medycznego wyjeżdżają w teren powiatu krotoszyńskiego, by udzielać Wam pomocy. Udzielamy niezbędnych medycznych czynności ratunkowych w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia. Posiadamy wykwalifikowaną kadrę oraz najnowszy sprzęt, również dzięki fundacji. Dzięki temu jesteśmy w stanie udzielać świadczeń medycznych na najwyższym poziomie.
Liczba osób leczonych w krotoszyńskim szpitalu, w poradniach specjalistycznych czy zakładach rehabilitacji przekracza rocznie dziewięćdziesiąt tysięcy. Zdecydowana większość pacjentów to mieszkańcy powiatu krotoszyńskiego. Pomagając szpitalowi, pomagasz więc sobie i swoim najbliższym.
Razem możemy więcej!
Nasz szpital. Nasze zdrowie!
Przekaż półtora procenta na swój szpital i swoje zdrowie.